Hej, witajcie. Toż to stary, dobry kinowy ekspres. Prosto z wanienki, w szlafroczku i już gotowy do picia swojego ulubionego soku z czerwonych grejpfrutów. Tak naprawdę to nie jest moje ulubione picie, ale nie będę nic reklamował, jeżeli nie dadzą mi pieniędzy. Czasem się zastanawiam, jak to możliwe, że tworzę coś przez tak długi czas. Bo tak, musicie wiedzieć, że nieco ponad rok to jest bardzo długi czas dla mnie. W sensie z regularnością i tak dalej. To jest taka moja dorosłość, to jest taki mój pierwszy poważny obowiązek. Tak, wiem, dość późno w życiu, ja długo dorastałem. Szczęśliwie nie grozi mi tu rutyna ani nic, dlatego że to nie jest naprawianie 50 takich samych rur, tylko za każdym razem, nawet jeżeli skończyłem już odcinek ekspresu robić, to za chwilę pojawia się jakiś następny film, który obejrzę i myślę sobie, o, muszę o nim powiedzieć. Nawet jeżeli dzień wcześniej myślałem, koniec z tym ekspresem, mam tego wszystkiego dość, to zawsze jakiś film sprawi, że będę chciał coś powiedzieć, czy będę chciał go zjechać, czy powiedzieć coś pozytywnego, wszystko jedno. W styczniu kino dało mi trochę smutku, dlatego że miałem kilka zawodów takich, co są oscarowymi obrazami, a mi się nie podobały. Rzeczy takie jak nowy Tarantino, nowy Inarritu, czy Dziewczyna z portretu. Więc w ostatnich ekspresach właściwie nic, tylko kręcę nosem. Więc szczęśliwie dzisiaj mam dla was gratkę i w sumie dla siebie też, dlatego że Spotlight to naprawdę fantastyczna rzecz. Posłuchajmy tej recenzji mojej. Nie widziałem jeszcze Spotlight w zeszłym tygodniu, kiedy mimo wszystko postanowiłem dołączyć do dyskusji w barze i bronić go przed znajomym, który go oglądał i nie podobało mu się w filmie atakowanie kościoła. Oczywiście polegałem tylko na napływających zewsząd doniesieniach, nie widziałem filmu jeszcze w ogóle, ale mam nadzieję, że pijanemu można wybaczyć. Zwłaszcza że pogłoski okazały się prawdziwe. Spotlight to film o pracy zajebistych dziennikarzy, którzy pracują nad dojściem do skali molestowań w kościele. Film, który mógłby spokojnie pociągnąć mocnym pędzlem, pokazać lamentujące ofiary, konfrontację z zacierającymi ręce księżmi i dziennikarzy powtarzających: a, przez takie gówno, właśnie przez takie gówno jestem ateistą. I nawet mogłoby się to filmowi upiec, ale nie robi tego i tak. Spotlight pozbawiony jest zupełnie taniej sensacji. To jest film o procesie zbierania informacji od pierwszego podniesionego wątku do pierwszego opublikowanego artykułu. Wszyscy traktują swoją pracę jako codzienny dziennikarski obowiązek. Jeżeli ktoś dotrze tutaj, jeżeli ktoś znajdzie w tym filmie jakiś atak, to chyba tylko dlatego, że uważa samo ujawnienie molestowań za szkalowanie kościoła. I jeżeli tak jest, no to sorry, to byłbyś w Bostonie częścią problemu. Przymykanie oka na zło, bo ważniejsze jest, żeby twoja ulubiona drużyna wygrała, to <laughs> propsy.
Spotlight to ważne kino i jedyne, co w nim jest sensacyjne, to jaką sensacją jest, jak dobry może być film detektywistyczny bez pościgów, bez strzelanin, bez huczenia zambony i bez napadów paniki. Po prostu świetna drużyna i ich praca nagrana prawie 1 do 1 jak w prawdziwym świecie. Ekipa przed kręceniem zbierała informacje przez więcej niż rok, by wszystko wiernie przedstawić. Spotlight dostaje ode mnie 5... Nie wymyśliłem nic. O nie. Z powodu tematyki przychodzą mi bardzo złe pomysły do głowy. Bardzo nieodpowiednie. 5 ocenzurowanych żartów. Wcale nie jest lepiej. Eisenstein, wielki reżyser sowiecki, autor Pancernika Potiomkina, którego niestety jeszcze nie widziałem. Wiem, troszkę wstyd, troszkę wstyd. Więc Eisenstein dorobił się filmu o sobie, o swoim pobycie w Meksyku. Reżyser Peter Greenaway znany będzie od teraz z doczepiania się do wielkich twórców. Jego poprzedni komediodramat nazywał się bowiem 8,5 kobiety. Poza tym w studyjnych kinach wychodzi produkcja z gatunku gejowska pasza. To skala szarości. Facet, który ma rodzinę, poznaje innego faceta i następuje gejowska miłość. Dwóch powyższych premier studyjnych nie widziałem, ale dwie kolejne tak. I słuchajcie, musicie sobie nastawić te swoje radary, tak jak psy są uszy. Nie chodzi mi o radary prawdziwe. Trzymajcie je po prostu oko na tę produkcję. Pierwsza z nich to Widzę, widzę, arthouse'owy horror o bliźniakach i mamie z opatrunkiem. Naprawdę spoko, wygrał festiwal Nowe Horyzonty, żadnych wyskoków, głośnych dźwięków, tanich chwytów, po prostu pyszny terror, w którym wystarczą codzienni członkowie rodziny i dzienne światło. A drugi film to Barany. Recenzję znajdziecie w formie tekstowej w linku pod filmem. W skrócie jest to film o gościach wypasających owce i nie odzywających się do siebie. Też nie idzie w taniznę, utrzymuje dramatyczny ton, w którym humor wypływa tylko czasem i całkiem naturalnie. No a co jak nie macie dostępów do małych kin, do kin studyjnych, no to bardzo mi przykro, wasz wybór jest ograniczony do trzech rzeczy. Albo Ojcowie i córki, podobno wyjątkowo ckliwy wyciskacz łez z Russellem Crowe'em, albo Jak to robią single, szalona dziewczęca komedia, której twórcy boją się pozwolić na zamieszczanie recenzji przed premierą, albo Deadpool. Będę go recenzował za tydzień, więc póki co się wstrzymam z komentarzem. No i to jest tyle, to jest wszystko w tym tygodniu. Dziękuję za oglądanie, już mi prawie włosy wyschły. Piszcie komentarze, dawajcie łapki, a ja mam coś dla was dzisiaj w zamian za to, że napiszecie komentarz, że dacie łapkę. Słuchajcie, będę trzymał za was kciuki, żeby się wam udało w tym tygodniu. To będzie wielki, dobry tydzień. Tego wam Kubuś życzy, zwycięstwo na każdym polu. Do widzenia, dobranoc. Mogę pić i machać jednocześnie.